Podnosić panie żartu, jednak się stało.
Dzień dobry, dzień dobry. Poszukam jakiejś wolnej częstotliwości na czterdziestu metrach i spróbujemy chwilę porozmawiać, bo gorąco. Założyłem sobie tu zasłonkę na szybę, ale nie wiem, czy to zbyt wiele da.
Wszystkiego dobrego. Powodzenia. Kłaniam się z Zbyszko i serdeczności z Jaworzna.
Super, Zbyszku, no tak trzymać. <laughs> To jesteś szczęśliwy. Ja też mam taką próbkowicę, ale jeszcze jej nie uruchomiłem. Ja mam trochę większej mocy. Będę musiał, e, jeżeli polecasz, będę musiał to e,
Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich. Nie wiem, czy wszystkie będę mógł e, przeczytać komentarze, bo mam bardzo mały telefon, więc z daleka kiepsko widać. Ustawiam sobie radio, tak żebyście widzieli, co my tu mamy. siedemset sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt watów mocy i będę wołał. E, antenę wam zaraz pokażę. Antena jest mobilowa, składana. Pokój i dobro. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne, S Q siedem Stefan Ewa przez mobil. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne, S Q siedem Stefan Ewa przez mobil. Może dołożę troszkę do pieca jednak, czyli sto watów, a potem najwyżej będziemy zmniejszać. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne, S Q siedem Stefan Ewa przez mobil. Przed chwilą rozmawiałem, przed chwilą rozmawiałem z Marcinem S P sześć Paweł Olga Ludwik. E, i z-, on jest w Kędzierzynie i odbierał mnie na pięć siedem chyba. Całkiem ładnie, pogadaliśmy sobie chwilę, więc wołam, wołam, zobaczymy, co się uda. To jest antena mobilowa, więc nie spodziewam się cudów, no ale zobaczmy. S Q siedem Stefan Ewa przez mobil, wywołanie ogólne.
Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne S Q siedem Stefan Ewa przez mobil. Taki testowy live'ik. Testowy live'ik, chcę sprawdzić, czy mnie będzie słychać z tej anteny. No, tak jak mówię, z Pawłem, z Marcinem rozmawiałem i było spoko. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne S Q siedem Stefan Ewa przez mobil. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne S Q siedem Stefan Ewa przez mobil. Z tego co piszecie, to na wschodzie mnie nie słychać w ósmym okręgu. W szóstym mnie było słychać dzisiaj akurat, ale antena jest naprawdę skromna, bo, yy, bo to jest antena taka samochodowa, komunika, o niej będzie dzisiaj film na kanale wieczorkiem. I to jest antena taka cewka z odczepami plus antena teleskopowa, która w sumie ma maksymalnie chyba trzy metry po wysunięciu maksymalnym. Udało mi się zestroić na osiemdziesiąt metrów i na czterdzieści, tylko że na osiemdziesięciu to teraz się nie pogada. No ale próbujemy, próbujemy. O, splatery. Może niżej trochę zobaczymy.
Piątka, dziewiątka, piątka, dziewiątka.
Piątka, dziewiątka również jest jeden za chwilkę, abyś miał bliżej do siebie. Dzięki.
Dzięki bardzo, Q R Z.
S Q siedem Stefan Ewa przez mobil.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
S Q siedem Stefan Ewa przez mobil.
Trzy, Maria, Stefan, Tomasz. Czy to jest poprawnie?
Okej, tak, jest okej.
Za dużo mocy i mi wyłącza się akumulator, bo on nie jest przystosowany do takiej mocy. Także spróbujmy.
Irek.
O panie, długo to ten live nie potrwa, bo właśnie mnie telefon...
Po skoku i to tak oszczędzałem siłę, bo to, tak mówię, nie, nie było, było bo za gorąco, no. E, tak to, a pasowało też coś, coś, coś ogarnąć. No ja już po urlopie, więc, więc też trzeba było tutaj e, wrócić do rzeczywistości, do życia zawodowego i domowego. No, wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, udanego popołudnia i do usłyszenia do kolejnych spotkań. S P dwa Roman Maria Zygmunt, S Q dziewięć Jadwiga, Y Wanda, cześć.
S Q dziewięć Jadwiga, Yokohama Wanda, to S P dwa Roman Maria Zygmunt. Cześć, trzymaj się Michale, do następnego usłyszenia i siedemdziesiąt trzy metrów tutaj.
Cześć, do usłyszenia. Na częstotliwości w paśmie czterdzieści metrów stacja Stanisław Quebec dziewięć Jadwiga Yokohama Wanda i zapraszam do łączności. Stefan Paweł Dwójka, Helena Ewa Ludwika. Stefan Paweł Dwójka, Helena Ludwik. Tu Stanisław Quebec dziewięć, Jadwiga Yokohama Wanda. Witam serdecznie. Dzień dobry. Z tej strony operator Michał i Klęczany. Między Nowym Sączem Limanową miejscowość. Proszę.
Stefan Quebec dziewięć Jadwiga Yokohama Wanda, Stefan Paweł Dwójka, Helena Ewa Ludwik.